Dzień dobry, witam Państwa na kanale Kiermasz Smaków i zapraszam dzisiaj do przygotowania ze mną stroganowa. Potrzebne nam jest około kilograma wołowiny pokrojonej w grubszą kostkę, najlepiej udziec wołowy lub ligawa, jeden większy ogórek pokrojony w kostkę, jedna papryka pokrojona w kostkę, trzydzieści deko pieczarek pokrojone w kawałki, dwie średnie cebulki pokrojone w kosteczkę, szklanka przecieru pomidorowego, dwie łyżki koncentratu pomidorowego, dwie łyżki oleju, około pół litra bulionu, ewentualnie wody i przyprawy. Mamy tutaj łyżeczkę soli, łyżeczkę czarnego pieprzu, łyżeczkę słodkiej papryki, łyżeczkę ostrej papryki i łyżkę majeranu. Przechodzimy teraz do przygotowania potrawy. W garnku przesmażamy na oleju przygotowaną wcześniej cebulkę. Gdy cebulka się lekko zeszkli, dodajemy mięsko. Mieszamy od czasu do czasu, aż mięsko się lekko zarumieni. Do podsmażonego mięsa dorzucamy paprykę, ogórka, pieczarki i mieszamy. Następnie dodajemy koncentrat pomidorowy i przecier pomidorowy. I wszystko, a i dolewamy bulion i wszystko dusimy do miękkości mięsa. A na, pod koniec gotowania dodamy przyprawy. Przecier i dolewamy bulion. Gdyby Państwo zauważyli, że jest za mało wody, bo wyparuje podczas gotowania, można troszeczkę uzupełnić wodą lub bulionem, jeżeli jeszcze posiadamy. I tak przygotowane danie przykrywamy pokrywką i gotujemy do miękkości mięska. Teraz, gdy mamy już miękkie mięsko, dodajemy przyprawy i gotujemy jeszcze około pięciu minut razem z przyprawami i możemy kosztować.
Dobrze, nasz strogonow jest już gotowy. I teraz przedstawię Państwu propozycję mojego podania. Prezentuje się tak, jest przepyszne, soczyste i mięciutkie mięsko. Możemy podać to z bułeczką, z kluseczkami lub pampuchami. Dziękuję Państwu za oglądanie dzisiaj mojego filmiku. Proszę o łapki w górę, o subskrypcję kanału, o wciśnięcie dzwoneczka, żeby żaden przepis Was nie ominął. I do zobaczenia do następnego przepisu.